Siemanko, siemanko ludziska, z tej strony Teinrix i dzisiaj w Toilet Tower Defense przetestujemy sobie moją nową jednostkę, którą jest Scientist Clockman, którego dzisiaj właśnie zdobyłem, także warto go przetestować, będzie to moje pierwsze podejście tym Clockmanem. Do tego biorę sobie Leprechauna, DJ-a Speakermana, oczywiście te dwie jednostki tylko dla testów. Tutaj będę sprawdzał, czy w ogóle te boosty z tych jednostek działają na Scientista, więc to sprawdzimy sobie w międzyczasie. No i do tego katankę na początek, bo jak widzicie cena Scientista jest to 500, więc do tego musimy dozbierać. Także katanka na początek, bardzo dobra jednostka, mityczna wprawdzie, ale bardzo fajna za stówkę, więc na początek idealna. Powiem szczerze, postawię nawet dwie w tym miejscu, to jest chyba najlepsze miejsce, bo wtedy rozwalają dwie linie w międzyczasie, że tak powiem. No dobra, i tym sposobem będziemy zbierali sobie kaskę na Scientista. Mam zamiar postawić ich gdzieś tutaj i zobaczyć, jaki będą miały zasięg, jeżeli chodzi tutaj o rozwalanie jednostek na lewo i prawo, więc to jest dla mnie najważniejsze teraz i myślę, że idealnie będzie postawić ją gdzieś tutaj, żeby miała tutaj po długości tą stronę. Więc postawmy ją za sekund 5, bo to ostatnie jednostki, które musimy wybić i możemy postawić Scientista. Także raz, dwa, trzy, cztery, no i jeszcze troszkę, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. I będziemy mieli, i będziemy mieli i... Hop, hop, hop i jest, pięknie, dobra. Pierwszy Scientist sobie tutaj stoi, od razu będę stawiał chyba następnego, tak, to jest najlepsza opcja chyba. Ile on wytrzyma? On bardzo dużo wytrzyma, 3000 na początek, idealnie, idealnie, teraz no nie wiem, czy tak idealnie, teraz już sam nie wiem, czy tak idealnie. 400, 400, 500, dobra, druga jednostka postawiona, <laughs> druga jednostka postawiona i czy to wybronimy? Tak jest, dobra, dosyć szybko stawiają te bariery z powrotem. Tutaj jeszcze te dwie jednostki zostawię tam z przodu. Jedną bym musiał upgrade'ować, coś mi się wydaje, że musiałbym upgrade'ować albo postawić kolejną. Postawię kolejną, dobra, stawiamy, dobra, jest tutaj. One teraz się nie stakują, co jest troszkę słabe, no ale dobra, mamy trzy jednostki, które będą nam dawały kasiurę. Ile one w ogóle kasiury dają na początek? 200. To nie jest wcale źle. Teraz tysiak i zaczynają rozwalać. Zaczynają rozwalać, mają... Chwila, 10 tysięcy życia. No i już widzę, <laughs> że nie damy rady tego ogarnąć tylko tymi jednostkami, więc Leprechauna postawię gdzieś tutaj, jak tylko <laughs> będzie taka opcja. Nie chciałbym tego od razu przegrać, więc tutaj jeden stanie i jak troszkę to porozwala, to może drugiego też postawię z drugiej strony.
Żeby tutaj mieć takie zaplecze. O, właśnie w ten sposób, <laughs> dobra. I teraz będę mógł je troszkę upgrade'ować. Troszkę kulawo to wyszło. <laughs> Ale zobaczymy, jak będzie dalej. Dajmy im trochę szansy. Te jednostki jednak mają dużo życia, no i dałem autoskip, więc jeżeli by autoskip był wyłączony, to by było troszkę lepiej, coś mi się wydaje. Ale dobra, lecimy tak jak jest. Tutaj powinni sobie chłopaki poradzić bez upgrade'ów, prawda? Myślę, że tak. Dobra, idealnie. Idealnie sobie chłopaki tam radzą. Tutaj możemy upgrade'ować, już coraz więcej damage'u mamy, rozwalamy coraz więcej jednostek. Dobra, jest dobrze, mutanty padną. Minigun chyba też padnie, zaraz sprawdzimy, zaraz się cofnę do tyłu, zaraz to obczaimy. Okej, upgrade, dobra, jest, następny. Dobra, coś tutaj widzę, że sięgają, ale póki nie wybijemy tego z przodu, no to się nie dowiemy. Tutaj jeszcze zaporę, będą trzy zapory, które atakują teraz, które biją. Także damage, właśnie jaki jest damage? Nie widać tutaj damage'u. To jest straszne zawsze, że nie widać damage'u na tych zaporach, ale dobra, może to nie jest potrzebne, może to nie jest potrzebne, ta informacja. Ważne, żeby miały dużo życia, tu jest 50 tysięcy, to jest 150 tysięcy na trzech zaporach. Zaraz będzie jeszcze więcej, tylko wave musi przeskoczyć. Jest, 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 skoczył, dobra, dobra. Uuu, zobaczcie, 200 tysiaków na czwartym levelu. Wypas. Chwila, gdzie one atakują? Widać to teraz? One chyba cały czas przód atakują, albo mają tak słaby atak, że tego nawet nie widać. Dobra, tutaj na pewno jest zasięg. Teraz zobaczmy, gdzie tutaj. Tych mogę już usunąć. Te katanki dwie, bo one damage'u to praktycznie nie zadają. Tutaj następnego postawimy. Znaczy wymaksujemy. Wymaksujemy. Do maksa jeszcze daleko. Jest 15. Wow, 15 tysięcy teraz. Dużo trzeba. Dobra, zasięg mają aż tutaj? Czy mi się wydaje? Tak, już tutaj wybijają. Całkiem spoczko zasięg. To jest ta całkiem z przodu jednostka, tak. I aż tutaj zasięg. Nie no, nie jest źle. Jeżeli chodzi o zasięg, nie jest źle, ale damage chyba taki wspaniały nie jest. Dobra, następna jednostka będzie wymaksowana. I zobaczmy. Dobra, tutaj jeszcze widać. Dobra, on już tutaj chyba atakuje, czy mi się wydaje. Ej, zaraz się przekonamy, gdzie one dokładnie atakują. Tutaj aż. Ej, no fajnie. <laughs> Fajny mają zasięg, nie powiem. Zasięg jest dosyć ładny, tyle że no, jednak jest dosyć też mały, prawda? Więc... Oj, aż tutaj?
Ej, wypas. No tak, to by tak pasowało, nie? Takie kółeczko. Dobra, zasięg mają naprawdę dobry, tylko słaby atak, ale poza tym gitarka. Dobra, tutaj no nie zdążyli tego wybić wszystkiego. Dobra, ja tutaj się postaram. To będzie chyba ostatni level teraz, jak powbijamy. Dobra, wszedł. Wszedł wyższy level i teraz zobaczmy. Dobra, jest atak. Mimo stunów scientistów zapory strzelają. To dobrze, to dobrze, to dobrze, to bardzo dobrze. Tylko nie widzę, żeby miały jeszcze jakiś AOE damage. To jest troszkę kulawe, ale tego upgrade'owałem na maksa. Teraz może tym się zajmiemy. Zasięg. Uuu, bardzo ładny. A to nie jest wymaksowany ten całkiem z przodu. Jak tego z przodu wymaksuję, no to będziemy widzieli, jaki jest faktycznie zasięg. Więc tutaj myślę, że bez problemu ten no nie, no to już jest ten zasięg tutaj. I to na tej tylnej jednostce. Ej, zasięg mają taki, no, bardzo, ale to bardzo ładny. Zobaczymy, czy przejdziemy Nightmare Mode na autoskipie, bo tutaj zrobiłem Nightmare Mode oczywiście. Tylko tutaj bym chciał wbijać... Tutaj bym chciał postawić o DJ-a i Leprechauna, żeby wzmocniły trochę, więc muszę teraz obczaić dokładnie, jak upgrade'uję tego ostatniego scientista, gdzie jest maksymalny zasięg. Potem postawię Leprechauna i zobaczymy, czy on ma w ogóle wpływ na te zapory, czy one reagują na te boosty zasięgu i siły. Gdzie tu jest zasięg? Chyba tutaj zaczynamy, co? Teraz nie widać. Tutaj. Dobra. Chyba w tym miejscu. Tak jest, tutaj coś znika wszystko, więc... Tak jest, o, tutaj nawet, dobra. Tutaj, więc Leprechaun stanie sobie gdzieś... Tutaj on będzie pomagał z tej strony jak najbardziej, ale nie o to mi chodzi. Mi chodzi o to, żeby zasięg spustować i zobaczyć, czy faktycznie będzie większy. Więc zaraz się przekonamy, jak to wyjdzie, jak zupgrade'uję go maksymalnie i jego boost dojdzie aż do pierwszego. Chociaż nie, scientyści wszyscy oberwali, raczej mają zasięg. Dobra, więc teraz musimy coś tu powybijać i zobaczyć, czy tutaj będzie atakował w tym miejscu, albo atakowały w tym miejscu jednostki wszystkie zapory, czy nie. Będzie trochę trudno, bo autoskipa raczej nie chcę wyłączyć. <laughs> Tutaj jeszcze zróbmy up. A nie, teraz nie będę widział. Ej, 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 teraz nie będę widział. Leprechaun, jednak cię muszę usunąć, postawić jeszcze raz. <laughs> Bo zepsułem troszkę. Nie no, nawet bardziej z tyłu bym go musiał postawić. Mhm.
Jeszcze raz stawiam. Raz i dwa. One wszystkie są w zasięgu, więc zaraz, jak to wybijemy, a wybijemy to za chwilę parę, tego weldera też damy radę szybko ogarnąć, czy nie damy rady szybko ogarnąć? I zaraz się przekonamy, czy tutaj jest zasięg, czy jest jednak dalej. O, jest dalej, działają, dobra, idealnie. On działa aż tutaj, czyli tak jak teraz mamy Leprikuna zasięg. Dobra, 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 czyli Leprikun działa. Ha, tylko jak sprawdzić, czy damage będzie działał też? Stawiam tutaj mojego DJ-a. No i zobaczmy, czy tutaj pokazują w ogóle. Scientyści nie reagują niby. No i ciężko mi teraz powiedzieć, czy damage się zwiększył. No ale dobra, mamy Leprikuna postawionego, który zwiększa im zasięg jak najbardziej, ale ten zasięg nie jest mi aż tak bardzo potrzebny, więc Leprikun pada, żebyście nie powiedzieli, że tutaj się wspieram Leprikunem. Leprikunów usuwam, przynajmniej tam z przodu, tutaj będą z tyłu jako wsparcie. Jeżeli coś tutaj przejdzie, nie chciałbym tutaj jednak przegrać, lepiej wygrać, dostać maksa kasy, więc one tam będą sobie stały i wspierały, a ja tutaj zostawię tylko tego DJ-a jako boss. Nie wiem, czy on działa, kompletnie, zielonego pojęcia nie mam, czy on tutaj działa, ale jeżeli działa, to na pewno nie działa na tego scientista z tej strony, niestety. Tutaj się leczymy, ej, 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 ja tu mam dwie zapory, co wy? Oni nie reagują w ogóle na te zapory. No co wy? <laughs> To było śmieszne. Dwie zapory sobie stoją, a oni sobie idą jakby nigdy nic. No co jest, panowie? Dobra, no to tam dobrze, że tych leprikunów postawiłem, ale to... O, i tutaj znowu, no co jest, panowie? Tak się nie możemy bawić, albo nie będziemy się tak bawić. <laughs> Ja na pewno nie. Dobra, jedna zapora padła, druga padła. Ej, a! Nie! <laughs> Za dużo tych jednostek naraz, więc coś mi się wydaje, że można powiedzieć, że sami scientyści nie dają sobie tutaj rady jednak. No też dobra, to są jednak farmy. Więc myślę, że na początek one są dobre, ale z czasem jednak musimy zainwestować w inne, silniejsze jednostki, którymi tutaj w tym momencie okażą się leprikuny, które będą wybijały to wszystko. Mam przynajmniej taką nadzieję, że jeszcze jestem w stanie to uratować. Zobaczmy tutaj, Security Guard, czy ciebie ogarniemy? Chyba tak, co? Gdzie wy macie za... O, nie, nie ma... O, tutaj jest, dobra. A ty? Nie wymaksowałem cię? Nie, jesteś, dobra. <laughs> Uhu, już myślałem, że po mnie. Teraz może być po mnie jednak. Ej, aj, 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 aj.
Maksujemy tutaj szybko. Dobra, Welder Toilet padł. Dobra, przeżyjemy. Czyli tak jak mówię, no tutaj muszę postawić wsparcie, muszę to wszystko wybijać i jednak no dobre jednostki, <laughs> oczywiście to są farmy, więc tutaj nie ma się co spodziewać, że będzie jakoś super mega, bo jednak one damage'u strasznie dużego nie mają, mają fajny zasięg, mają damage, ale to jednak są dalej farmy, więc musimy się skupić na tym, żeby postawić coś innego, co daje damage. To są dobre jednostki na początek, żeby się trochę wybronić, znaczy się na drugi początek, o powiedzmy tak, jako druga fala, bo początek musimy wybronić jakimiś mniejszymi jednostkami, potem postawić te farmy, jak uzbieramy 500, no i wtedy możemy walczyć dalej, stawiać jakieś mocarne jednostki, które będą faktycznie zadawały duży damage. Także tak to wygląda z tą jednostką, ale jako farma bardzo fajna. Podoba mi się, że zrobili połączenie farmy i zapory. W ogóle wygląda bardzo fajnie, zobaczcie, no mega jednostka, nie? Więc wygląd na plus, samo połączenie tego dwóch jednostek na plus. Trochę jeżeli chodzi o cenę, to tutaj drożyzna jest, jednak ten ostatni level to już w ogóle jest masakra, 15 tysięcy trzeba uzbierać, żeby wbić na ostatni levelek, ale podoba mi się ta jednostka, więc polecam wszystkim. I oto jesteśmy na 50. wave'ie, więc teraz bez problemu powinno to pójść, ale jeszcze dla was informacja, jeżeli chodzi o tą jednostkę. Ona jest połączeniem, tak jak cały czas mówię, farmy i zapory, więc tak samo jak zapora, nie możemy jej usunąć. Zobaczcie, nie ma opcji usuwania, tak jak przy innych jednostkach, tutaj jest sell, tutaj nie ma, więc musicie się dobrze zastanowić, gdzie ją stawiacie, żeby potem nie było, że a, w złym miejscu postawiłem, chcę ją usunąć, a tutaj niespodzianka, nie da się. Także to jest bardzo ważne, o tym pamiętajcie zawsze, jak stawiacie tą zaporofarmę. I oczywiście BUM, wygrane, jej! No i na koniec jeszcze powtórzę, że jest to bardzo fajna jednostka, bardzo fajnie wygląda, bardzo mi się podoba. No i chyba ostatnia rzecz, która jest bardzo na plus, jest to jednostka za darmo, możecie ją wszyscy bez problemu zdobyć, tylko trochę czasu musicie na grę poświęcić. Z mojej strony to już wszystko w dzisiejszym odcinku, dzięki wielkie za oglądanie, zostawcie jeszcze subika, jeżeli do tej pory jeszcze tego nie zrobiliście, no i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!